Myślałam, że z Olą nagram dla Was przegląd katalogu, ale to nie jest takie proste. Normalnie zawsze dużo śpi, a dzisiaj foch. Nareszcie się udało. Więc chyba zaraz zacznę. Miśka już śpi, więc jestem i pierwsza rzecz, nie mam tych wszystkich produktów przy sobie, ale 24,99, a Ty jeszcze mając 20% zniżki, mając możliwość kupienia sobie tego taniej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów za 24 zł. To jest mniej niż 5 zł za sztukę, więc koniecznie, koniecznie pakuj to do koszyka. Filtry, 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 filtry. Coś, o czym będę mówić zawsze, wszędzie, o czym to będę polecać przez całe wakacje i w każdym katalogu, dlatego że te filtry są genialne. Ja zawsze polecam 50, tu jest 50 dla dzieci, 50 w sprayu, bardzo wygodny taki suchy spray, nie zostawia żadnych tłustych plam, więc to jest coś, w co ja już się zaopatrzyłam, ilość sztuk 3 i na pewno jeszcze na wyjazd, na wakacje będę zamawiać. Plus do tego bardzo, bardzo fajny też w takiej kremowej konsystencji. Balsam dla dzieci. Rewelacyjnie chroni. Moje dzieci nigdy nie miały żadnych poparzeń słonecznych, więc to jest naprawdę ogromna po prostu ochrona przeciwsłoneczna, więc polecam, polecam, polecam. A jak już ochrona przeciwsłoneczna, to i coś po tym słońcu. Genialna konsystencja, taka niby żel, ale nie jest to taki typowy żel, bo jednak jakby jak się posmaruje, to jest taka... Czuć, jakby to był rzeczywiście bardziej kremowe niż żelowe. Rewelacyjnie nawilża skórę. Polecam sobie to w ogóle schować do lodówki. To już jest w ogóle ulga totalna po takiej słonecznej kąpieli. Ma w sobie witaminę A, C i E. I do tego ma ekstrakt z maliny moroszki, to jest taka żółta malina, która pomaga utrzymać nawilżenie skóry, więc to jest bardzo, bardzo ważne, żeby tą skórę nawilżać, ale żeby jej nie zatkać, bo to jest też bardzo istotne, że po tym słońcu ta skóra musi jakby sobie oddychać, nie możemy smarować jej niczym tłustym, absolutnie żadne śmietanki i inne takie rzeczy, bo to zatyka nam tą skórę i wcale nie przynosi ukojenia takiego długotrwałego. I to, co jest w ogóle unikatowe w tym produkcie, to to, że zawiera wodę z lodowca i uwaga, przeczytam, dzięki temu, że ma właśnie tą wodę z lodowca, ta woda dociera, słuchajcie, do warstw skóry głębiej niż zwykła woda jest w stanie dojść, tak? Dostać się. I jest naturalnie bogata w pierwiastki śladowe, chroni komórki skóry przed stresem cieplnym, więc taka ciekawostka dodatkowa co do tego produktu. Kocham, uwielbiam i również jeszcze przy takich letnich produktach to mgiełka Wand, którą właśnie wyjęłam z lodówki, bo też gdzieś tam zobaczyłam u koleżanek, że trzymają ją w lodówce, dzięki temu jest fajna, chłodna, można ją stosować na makijaż, więc bardzo fajnie wziąć ze sobą na miasto, do torebki, do pracy, gdziekolwiek i po prostu móc sobie odświeżyć, nawilżyć sobie twarz, ale nie tylko twarz, bo myślę, że i na ciało bardzo fajnie może właśnie podziałać. Nawilżająca mgiełka. Pamiętajcie, że nasza skóra latem bardzo potrzebuje tego nawilżenia, ponieważ słońce ją na maksa wysusza, także to jest też coś, no moim zdaniem must have, a jest teraz w promocji, także rewelacyjne. Mamy zadbane, więc teraz coś dla twarzy. Tym razem maska w płacie. Nie chcę jej teraz otwierać, bo tutaj z dzieckiem na rękach nie bardzo będę miała nawet jak Wam pokazać, jak ona wygląda i jak ją nałożyć, ale generalnie maska składa się z trzech warstw. Ściągamy sobie jedną warstwę najpierw z przodu czy z tyłu, nakładamy na twarz i ściągamy tą jeszcze jedną warstwę, która zostaje, czyli to, co jest w środku, zostaje nam na twarzy, bo ja po raz pierwszy, kiedy jej używałam, nic nie ściągnęłam, tylko po prostu całą nałożyłam na twarz i się zastanawiam, czemu to się w ogóle nie klei i tej twarzy się nie bardzo chce trzymać i w ogóle, więc maska ma trzy warstwy i tą środkową sobie na tej twarzy zostawiamy. Maska tak zwana bankietowa, która daje natychmiastowe nawilżenie, natychmiastowe uelastycznienie skóry. Myślę, że no, to po prostu trzeba sprawdzić na sobie. Trzeba sprawdzić i przetestować na sobie, bo tak jak mówię, efekt jest natychmiastowy, rewelacyjny, więc teraz jest okres wesel przed nami. No i właśnie wparowały moje dzieciaczki. Wow, ale cudowne prezenty. <laughs> Także okres wesel i to jest nie tylko dla panien młodych, ale też dla każdej kobiety. I ostatnia rzecz, na mega, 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 mega szybko, to pomadki. Pomadki, których mam tutaj dosyć sporo, jeszcze pewnie gdzieś w torebkach jakbym pogrzebała, to bym więcej znalazła. Bidon, tak, bidon. Pomadki, które są bardzo fajne, są takie lekko nawilżające. Pięknie pachną dla mnie. To jest w ogóle też super, bo bardzo fajny mają zapach. Idzie tu już moje dziecko, więc szybka akcja. Szybka akcja. Więc kilka takich różnych odcieni, które mam tutaj. <laughs> Róż, taki mega, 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 mega róż. Dwa takie delikatne nudziaki, które bardzo lubię, zwłaszcza właśnie w wydaniu tej pomadki i ostra czerwień, więc to jest też bardzo fajna rzecz na Na lato, na te ciepłe dni, do takiego dziennego makijażu, gdzie można sobie bardzo szybko po prostu ten make-up w ciągu dnia poprawić. Także też polecam, bo jest bardzo, bardzo fajna cena. Ja tych kolorów mam tam jeszcze kilka, ale tak jak mówię, musiałabym poszperać po prostu po torebkach, bo ja wiecznie je wszędzie po prostu noszę zawsze przy sobie. Także bardzo fajna sprawa również. Masz zniżkę, korzystaj, wchodź na stronę, rób zakupy dla siebie, a jeżeli jeszcze zniżki nie posiadasz, daj znać, odpisz, napisz do mnie, wyślij wiadomość, a udostępnię Ci link, pod którym właśnie z tej zniżki 20% na wszystko będziesz mogła skorzystać. Buziaki!